Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jaszotera, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Ghost Recon Online, tak jest. Ojejku, nowa runda się zaczyna. Bo przed chwilą co dopiero wbiłem, więc wrócimy już w nowej rundzie. Dobra, już jesteśmy w nowej rundzie, jak widzicie. Yy, jest, jak wiecie, już yy, Dzień Świętych, tak naprawdę. O, ej, ej, odsuń się koleś. Więc y, nagrywam dla was właśnie. I w ten, na pewno w ten dzień będziemy dużo nagrań zrobimy. Się założę. Aj, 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 aj. Tym bardziej z Brinka, bo dawno nie było Brinka, przepraszam za to. Ja po prostu się wciągnąłem w Ghost Recona. I chciałem sobie grać w Ghost Recona. Tam jest pan. Tu był. Tylko, że on już się chyba... Gdzieś tu się może też czołgać. Tu jest ktoś zły. Tak właśnie, wiedziałem. Bo widziałem już po lufie czerwonej. Ej, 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 ej. O, jaką fajną broń. Ja przed chwilą grałem, niedawno jeszcze przed nagraniem się poćwiczyć chciałem. No i tak, miałem takie, taką serię, miałem headshotów. Cztery headshoty pod rząd plus dwa kile potem. A? I żałuję, że nie nagrywałem wtedy, bo bym to wam udowodnił. To jest bardzo fajna mapa, już na pewno był z niej odcinek. Już nie wiem, jak ona się nazywa. Tu jest mało map w tej grze niestety, to jest przykre. Ale, ale trochę jest. Zawsze coś, nie? O, już tam rozbili. Ale tam był koleś. Dobra, asystę powinienem za niego dostać. Bo ja w niego strzelałem najwięcej kulek. Lol. Aha. Spoko, jak mojego tam rozsadziło. Hmm, coś mi... Mm. Nie mogę tu żadnego wyhaczyć. To jest przykre bardzo. O, wyhaczyłem, tylko że nie zabiłem. Oj. Jacy tu mają probronie wszyscy. Tylko że ja sobie odblokowałem, tylko nie wiem, na jaką klasę są te bronie, a ja mam Recona tylko. Więc na Recona one nie są. Jak patrzę tutaj. E, więc nie. No ale okej. Okay. Sobie specjalistą potem zagram i zobaczę, czy tam są te nowe bronie po prostu.
Okej. Headshot był, no. No, co to było? No, headshota mu strzeliłem przecież. I co za żal. Widzieliście to przecież, to było nagrane nawet, żal. Słabo mi coś idzie. Jestem najgorszy, a w tamtym, w tamtym, w tamtej rundzie byłem najlepszy. A, to się od razu chowa. Ojej. Headshot. Headshot. No nie, tu nie był akurat headshot. No nie, no kurde, no był szybszy. Miał szybszą broń. O, dobra, teraz tam będzie kampił, więc ja wezmę małą... O nie, mamy innego respa teraz. Spoko. O, są tu jacyś polscy chyba. Tak, jest Dzień Świętych, więc długi weekend, cztery dni aż. Mm, nagrywam dla was, jak już mówiłem, tak. Jeśli chcecie nagrać ze mną Ghost Recona, jasne, możecie. Oczywiście wymagany Skype albo Steam, tak, bo odkryłem na Steamie, że Steam ma lepszy czat głosowy niż Skype, o wiele lepszy. Mhm. Gra oczywiście Ogar i ponad jedenaście lat. Na początku było ponad dwanaście, ale zdecydowałem, że ponad jedenaście. O, czemu nie? Tu nam się przyda snajpera. O, tu można by było fajnie kampić, wiecie, patrzcie, tak. I idzie ktoś i go po prostu, ale to trzeba długo czekać, nie dla mnie. Nie na odcinek. I zrobię live'a z Ghost Recon, tylko muszę coś, bo mi się XSplit coś tam, coś mi się stało z XSplitem, nie wiem co. Ale coś mi się z nim stało, instalowałem go, reinstalowałem i coś tam jest, że muszę zainstalować Adobe Flash Player, ale coś z moim Google Chrome nie odpowiada. Więc trochę głupio, ale nieważne. Czy jakoś się postaram to zainstalować, żebyście mieli H D. E, H D, co ja gadam, H D nie będziecie mieć na live'ie. Nie uda mi się na pewno zrobić. H D na live'ie to jest trudno bardzo. Wezmę sobie snajperkę. LOL! LOL! Coś nam słabo idzie. Chociaż tam mieliśmy cztery kile, to chociaż to. Coś mi słabo idzie, dobra. Co? Weźmiemy w takim razie tą broń. Że w następnym odcinku będziemy mieć klasę specjalista. I zobaczą sobie, jak ja i specjalista sobie radzę. No, słabo mi coś poszło w ogóle w tej rundzie idzie. Ale już nieważne. Dobra, w tej rundzie mi coś nie pójdzie już chyba.
Och, jest, chociaż jednego. O, wbiłem się na większe miejsce przynajmniej. Dobra, spoko. Przynajmniej jednego tutaj wzięliśmy. Dobrze, że ze snajperką nie chodziłem. O! A mi się coś wydawało, że ktoś był. Chyba mi się zdaje. Chociaż nie wiem, dobra. Więc jak wiecie, czwartek rano, więc mogę też troszkę lamić, bo jest czwartek. Nie czwartek, bo jest rano po prostu, dlatego też mogę lamić. Tu powinien być koleś. Aj, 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 chowamy się. Coś do mnie nawalał, tylko skąd i gdzie? Muszę zobaczyć. Tamtąd. Nie, dobra, nieważne. Dobra, idziemy, idziemy. Time, ale spoko. Ej, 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 ej. O co mu był? O fuck, idą tu. Ja mam mało życia, już po mnie. O, ja się położę, żeby było mniej widoczne. O, zabił ich. Chyba nasz. Dobrze. Bo ja tu mam, patrzcie, jak mało życia. Okej. Fuck, no kurde, miał shotguna, to się nie dziwię, jak shotgunem mnie zdjął. Dobra, idę tam, gdzie byłem, czekajcie, wrócimy tam jeszcze, bo nie, tak łatwo ze mną nie skończą. Albo zrobimy cel misji, chociaż nie, nie chcę mi się robić celu misji. Dobra, już zrobię dla nich. Aha, to jest już cover, to jest nasze. Aha, no tak. Tylko mamy bronić, zapomniałem już. Kompletnie. Sorry, że tak krótkie są te odcinki, ale ja próbowałem ściągnąć kraka do Bandicama, ale mi coś nie poszło. Przynajmniej jest H D, jest cały ekran rozciągnięty na maksa. Właśnie, przypomniało mi się. Dzisiaj zrobię serię całą Bionic Commando. Postaram się zrobić. Właśnie, zapowiadałem tak tą serię. I jeszcze nawet nie nagrałem ani jednego odcinka. Szkoda. Ej, ej, ej. Kurde, no tu się od nich roiło, nie wiadomo gdzie strzelać, nie? Dobra, nieważne. A, jesteśmy słabi, jak nie wiem. W tym odcinku nam coś słabo idzie. Nagram nawet dzisiaj Bionic Commando tak z dziesięć odcinków. No jak wiecie, to ja nagrywam. Jak ja nagrywam, to porządnie. Wiecie, że jak, jak ja nagram coś, to po prostu nagrywam jednej gry po pięć odcinków na przykład. Ale to na, na przykład na godzinę pięć odcinków, czyli pięćdziesiąt minut nagrywam. Wstawiam, nagrywam jeszcze, no i to wtedy tak jest. B F H, czyli B F H, Battlefield Heroes, nie podoba mi się gra.
Więc nie nagrywam jej i nie będę i nie zamierzam nawet. Battlefield Heroes, no nie, nie podoba mi się, taka słaba trochę jest. No, każdy ma inne poglądy. Ja mam na przykład takie, że mi się nie... O, ktoś mnie wziął za shotguna. Za shotgunową, tak jak to niektórzy mówią. Dobra, okej. Jedziemy kolejne. Ja naprawdę nic nie słyszę na Steamie, bo tak, sobie gram w Ghost Recona tak z godzinkę, gram, gram, gram. Potem patrzę na Steama. Lol, ile wiadomości. I mi ktoś napisał, że się na mnie obraża, bo mu nie odpisuje. I tyle. No i to jest smutne, bo